Wiesław Komasa, gram tutaj Zaranka. No, to jest rola upiorna. Upiorna rola. Trudno mi, wie pan, mi w tej chwili jakby coś więcej na ten temat powiedzieć, bo historię tego człowieka na, w zasadzie wszyscy znamy. Nie tak dawno, nie tak dawno to, co się stało niedaleko stąd, wstrząsnęło całą Polskę i bardzo społeczeństwo podzieliło w sensie, w sensie jakby swojej oceny sytuacji, czyli, czyli czy można było w ten sposób postąpić z człowiekiem, to znaczy skatować go, zabić. Czy ten, czy nikt nie potrafił wcześniej przewidzieć tego, że ten człowiek no, nie umie, nie umie żyć inaczej, że, że to, że on jest na wolności, to jest jego największą niewolą. I to z punktu widzenia psychologii chyba jest, jest dla aktora ciekawe. Natomiast postać, postać jest rzeczywiście upiorna i, i do tej pory w swoim, w swoim takim stażu aktorskim ja się nie zetknąłem z czymś, z czymś takim, absolutnie.
Jaki jest pana zamysł, jak pan wykreuje tą postać w tym filmie?
Nie wiem. Nie wiem, dlatego że zrobiłem takie doświadczenie, które z punktu widzenia zawodowego jest też w moim przypadku pierwszy raz. Mianowicie absolutnie tutaj zaufałem reżyserowi i staram się w maksymalnej koncentracji wykonawcy słuchać założeń reżysera, jego wizji tej, tej postaci.